Firma Bornico istnieje na rynku elektronicznym od ponad 30 lat. Nasze produkty, właściwie moduły elektroniczne w różnych urządzeniach funkcjonują właściwie na całym świecie. Zajmujemy się kontraktowym montażem elektroniki, czyli to, co w naszym żargonie nazywamy EMS. Produkujemy, testujemy, malujemy, lakierujemy, czyścimy elektronikę i wysyłamy do klienta. Jesteśmy dosyć małą firmą, natomiast to nam daje ogromną elastyczność. Jesteśmy naprawdę w stanie sprostać bardzo wymagającym różnym projektom. Rozpoczęło się od tego, że zainteresowałem się ulgą B+R. Potrzebowaliśmy partnera do takiej ścisłej współpracy przy rozliczaniu ulgi. Nie byłbym sobą, gdybym nie przeszukał rynku, nie posprawdzał, nie popytał. Na końcu zostały dwie firmy, mieliśmy dwa spotkania. Finalnie wygrała firma Ayming i tak rozpoczęła się nasza współpraca. Część pracy i wiedzy, którą dostarcza firma Ayming, jest niezbędna przy rozliczeniu. Byłoby to bardzo ciężkie zrobić samemu. Zaczęliśmy w ogóle od rozliczenia ulgi B+R za wcześniejsze lata, bo jest taka możliwość. Najpierw zaczęliśmy jeden rok, później rozliczyliśmy kolejne lata. Dostaliśmy zwrot nadpłaconego podatku. Dzięki temu, że mogliśmy rozliczyć ulgę B+R, możemy się dalej rozwijać.